Tak, ja jako gospodarz konferencji, ale nie gospodarz terenu, ale z, z największą przyjemnością chciałbym Państwa przywitać i podziękować za e, tak e, duże przybycie w takiej e, ilościowo-jakościowej grupie. Będziemy mieli przyjemność dzisiaj rozmawiać na niezwykle ważny temat, e, na temat godności dziecięcej, bo jeśli mówimy o prawach, to nie możemy zapominać, co jest ich fundamentem, skąd one płyną, skąd się zaczynają i dlaczego tak są ważne.
Jest taki order jedyny na świecie, który otrzymasz tylko od dzieci. Żaden prezydent, premier, minister nie ma tu władzy, rzecz oczywista. Order uśmiechu z ręki dzieci może otrzymać każdy na świecie. Czy to jest biały, czarny czy żółty, dziecko nie patrzy na kolor skóry.
Myślę, że ta ważna idea napotka na podatny grunt, a zgromadzone tutaj dzisiaj osoby, w tym też najmłodsi, odbiorą wiele ważnych i interesujących dla nich treści, nie nudząc się zbytnio, a wierząc w to, że wszyscy jesteśmy tutaj po to, by reprezentować wasze interesy, wspierać was tak teraz, jak i w przyszłym waszym rozwoju, zdobywaniu umiejętności, kwalifikacji, e, możliwości budowania swojego przyszłego życia. Życzymy wszystkiego dobrego e, tym najmłodszym, wszystkim Państwu, którzy jako przedstawiciele instytucji działacie na rzecz praw dziecka. Raz jeszcze serdecznie Państwa witam.
Cosa mi aspettavo? Questo non lo so, so. Strano questo mondo, sogno ancora un po', po', po'. E penso tutta notte a cosa non si sa. Cerco di svegliarmi, adesso non mi va. Adesso, adesso, adesso.
Przesłanie tej konferencji trafiło do osób, do których ona jest skierowana, czyli osób odpowiedzialnych za decyzje związane z prawami dziecka, ale również do młodzieży, żebyście, żebyście właśnie to, co przeczytałem przed chwilą na koszulce tego młodego człowieka, mam prawo być sobą, żebyście byli sobą, żebyście głośno dobijali się o swoje prawa.
Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać. I każdego mogę zawsze.
Na ratunek wzywać, jeśli mama albo tata już nie mieszka z nami. Nikt nie może mi zabronić spotkać ich czasami. Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to jest także człowiek, tyle, że jeszcze mały. Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to jest także człowiek, tyle, że jeszcze mały.
Godność jest wewnętrznym przekonaniem danego człowieka o jego własnej wartości moralnej. Godność nie podlega wartościowaniu.
Wszelkie przepisy definiujące nasze prawa mówią o godności. Czy zatem godność jest naszym prawem, czy też raczej prawa wynikają z naszej godności?
Godność mamy taką samą. Można nas czasami obrazić, można nas urazić, można nam jakąś przykrość wyrządzić, ale godności zabrać się nie da. I to, to, to jest ogromna, wielka wartość, którą posiadamy jako ludzie. Niektórzy mówią, że mamy prawo do godności. No nie, to nie tak jest. Prawa płyną z godności. Godność jest tym fundamentem, jest czymś, z czego dalej płyną właśnie prawa. Nie ma prawa do godności, mamy godność.
To, co mnie cieszy, to to, że niezależnie od tego, czy ma się lat piętnaście, szesnaście, siedemnaście czy dziewiętnaście, coraz więcej młodych ludzi się interesuje życiem dorosłych, bo tak naprawdę chodzi o, ja to zawsze nazywam, witamy w świecie dorosłych, tak? Pojawiają się pierwsze problemy, pierwsze trudne decyzje i myślę, że te, to osiemna, ta osiemnastka to jest taki moment, w którym, nie wiem, kończy się szkoła, tak? Zaczyna się troszeczkę inne życie, rodzice mówią, jesteś duży, dorosły, decyduj sam za siebie. Tylko problem polega...
Wylatujesz z gniazda, tak? Bardziej.
No troszkę tak, no z tym wyfruwaniem, wyfruwaniem z gniazda jest różnie, natomiast dorośli wtedy mówią, już jesteś dorosły, możesz podejmować decyzje, tylko ja zawsze wtedy pytam, a gdzie byli ci dorośli wtedy, kiedy trzeba było nauczyć dziecko podejmować decyzje?
<laughs>
Dlatego, że nie nauczymy się podejmowania decyzji w wieku lat osiemnastu. Musimy zacząć z dwulatkiem na przykład.
Słoneczko, kochane słoneczko, jesteś dla mnie tym, czym dla kotka mleczko, czym dla pszczółki nektar, czym dla wiersza rym. Słoneczko, kochane słoneczko, co klaska do mnie śmieje się.